Cześć kochani, to Magda z Akademii Tortu. Dziś pokażę Wam, jak robię swój ulubiony krem waniliowy. Do rondla wrzucam mascarpone, cukier, pastę waniliową i dobrze mieszam, aż wszystko ładnie się rozpuści. Do tego dodaję napęczniałą żelatynę i znów mieszam, aż się rozpuści. Opcjonalnie możecie również dodać parę kropel wody z kwiatu pomarańcza. To fajnie podbija smak. Tym gorącym roztworem zalewam sobie białą czekoladę. Upewnijcie się, że używacie dobrego rodzaju czekolady. I odstawiam na chwilę, aby czekolada zmiękła. W tym czasie ubiję sobie resztę śmietanki na tak zwane trzy czwarte. Pamiętajcie, nie ubijamy śmietany na sztywno, bo to może spowodować, że krem później nam się zważy. Wracamy do naszej bazy. Czekolada już w tej chwili troszeczkę zmiękła i teraz będziemy ją emulgować blenderem ręcznym po to, żeby się upewnić, że nie ma w niej żadnych kawałków. Tak przygotowaną czekoladę odstawiamy sobie, żeby nam przestygła, bo w tej chwili ona jest zdecydowanie za gorąca, aby połączyć ją z ubitą śmietanką. Moją bazę schłodziłam do trzydziestu jeden stopni, teraz łączę ze śmietanką. Będę mieć krem dość luźny, dlatego że będę używać go do wypełnienia formy silikonowej do mojego tortu musowego. Jak zapewne się domyślacie, wystarczy odstawić do lodówki na parę minut, aby zgęstniał i będzie się idealnie nadawał do tradycyjnych tortów. Chcecie przepis? Macie pytania? Dajcie mi znać.